Dzisiaj w studiu Pięknych Włosów Dove jest z nami Ania i będziemy mówić o tym, jak dziewczyny poprawiają sobie samopoczucie. Wiadomo, piękna sukienka, szpilki, makijaż, to wszystko poprawia nam samopoczucie, przynajmniej mi. A jak jest u Ciebie?
Zgadzam się absolutnie. Dodałabym do tego jeszcze włosy. Fajnie, kiedy są one puszyste, takie pełne objętości i ładnie wyglądają. I niestety z tym mam problem. Mam włosy długie, tylko co za tym idzie, one są ciężkie. W ciągu dnia bardzo często je poprawiam, muszę je dotykać, a co za tym idzie, źle się z tym czuję i stanowi to dla mnie dosyć duży problem.
Wiele kobiet skarży się na ten problem jak Ania właśnie. Długie, ale za tym ciężkie i pozbawione objętości włosy. Ale Dove, wychodząc z propozycją dla nich, powiększył swoje portfolio o nowy produkt. Jest to spray podnoszący włosy już u nasady, także myślę, że przypadnie i Tobie do gustu. Produkt jest szybkim sposobem na poprawienie stanu Twoich włosów w ciągu dnia. Możesz go nałożyć na suche i mokre włosy. Poza tym należy on do linii Oxygen Moisture, która jest idealnym kompromisem między pielęgnacją a dodatkową objętością włosów.